Dzień dobry, z tej strony Karolina i zapraszam na pierwszy film od dłuższego czasu na moim kanale. Póki co nie będę jednak nagrywać filmów o tematyce growej. Może za jakiś czas do tego wrócę, jednak nie jest to nic pewnego z różnych powodów. Aktualnie będę póki co nagrywała bardziej takie podcasty o tematyce kryminalnej. Z tego względu, że już od dłuższego czasu mnie to interesowało, interesuje nadal. I od dłuższego czasu też zauważyłam taką tendencję na polskim YouTubie, że sporo spraw kryminalnych jest poruszanych, ale takich dosyć znanych, z dużą ilością informacji. Wiem jedynie tylko, że u Karoliny Anny pojawiają się filmy z tematyką troszkę mniej znanych spraw. I ja też bym chciała takie różne historie poruszyć. Dzisiaj opowiem o sprawie Filipa Halsmana. Może go kojarzycie z działalności artystycznej, dokładnie fotograficznej. Ja sama go przed tym nie kojarzyłam, więc może też się czegoś nowego dowiecie na jego temat, a jeśli wiecie coś więcej ode mnie, to możecie napisać. Generalnie robił portrety bądź zdjęcia ludziom skaczącym, co też ludzie się, niektórzy tam widziałam, doszukują w pewnej ironii losu później. Robił zdjęcia między innymi takim znanym ludziom jak Marilyn Monroe czy Einstein. Znał też bodajże, żeby nie skłamać, jak on się nazywał. Ojeju. Oj, no nie przypomnę sobie teraz. Miałam gdzieś to chyba zapisane, ale nie mogę teraz znaleźć. No nie wiem, nie, chyba Freuda. Chyba Freuda, jak dobrze pamiętam, ale nie jestem pewna, więc jeszcze sprawdźcie sobie tą informację, czy na pewno to jego znał. Ale tak mi się wydaje, że to był on. Ale mogę się mylić, mogły mi się nazwiska pomylić. Urodził się 2 maja 1906 roku w Rydze. To była wtedy część Imperium Rosyjskiego, ale od 1918 roku jest stolicą Łotwy. Zresztą jest nią do dziś.
Był synem Morducha lub Maxa Halsmana i Ity Halsman. Niestety imię ojca było podawane właśnie w dwóch wersjach, albo Morduch, albo Max. Nie wiem, czy to jest wynikłe z tłumaczenia imienia Morduch na nasze polskie Max. Nie wiem. W każdym razie ja się będę tutaj posługiwała imieniem Max, ponieważ jest dla mnie bardziej takie intuicyjne. No i teraz parę słów o rodzicach. Niestety nie znalazłam. Na temat rodziców właśnie nie znalazłam zbyt wiele. Ojciec urodził się prawdopodobnie w 1879 roku, chociaż też znalazłam jedną dziwną informację, że w 1840 którymś, ale to wydawało mi się po prostu zbyt odległe w czasie, ponieważ w jednym artykule znalazłam, że w momencie wydarzenia się całej sytuacji miał 49 lat bodajże, więc bardziej ta data 79 wydaje mi się, że jest tutaj realna. Na temat młodości ojca niestety niezbyt dużo znalazłam. Jedynie tyle, że z zawodu był dentystą, więc musiał być jednak dosyć mocno wykształconą osobą, żeby móc wykonywać swój zawód. Z kolei matka, Ita, urodziła się w 1874 roku, 13 października. Przynajmniej tylko i wyłącznie taką datę znalazłam. I o jej dzieciństwie również nic nie było nigdzie napisane. Zawodowo wiem jedynie, że zajmowała się nauczaniem, a czy była tylko nauczycielką, czy również dyrektorką, tego nie jestem pewna, bo też i takie informacje gdzieś tam wygrzebałam w internecie. Nie wiem również, jakiego przedmiotu uczyła, ale też jej zawód wskazuje na to, że musiała być osobą wykształconą. Niestety na temat ogólnie całej rodziny niewiele wiadomo, nad czym bardzo ubolewam, ponieważ jednak dorastanie ma wielki wpływ na to, jakie później mamy relacje z rodzicami i czy faktycznie jesteśmy zdolni do różnych czynów z różnych powodów. No ale niestety nie wiem, czy te informacje zostały utajone, czy po prostu nigdy nie było zbyt wiadomo wiele na ten temat. No ale z tego co wiem, tą sprawę w tych latach 30. ubiegłego wieku to bardzo dużo ludzi obserwowało, więc no aż dziwne by mi się to wydawało, żeby nie było takich informacji dostępnych wtedy.
Filip miał również młodszą siostrę, nazywała się Lioba Halsman i urodziła się w 1910 roku. Na temat jej dorastania również nic nie znalazłam. Wiem tylko jedynie tyle, że cała rodzina była z pochodzenia Żydami, co też ma bardzo duże znaczenie później. Znalazłam również taką informację, że Filip się interesował fotografią od 15 roku życia oraz że cała rodzina lubiła jeździć na wycieczki po Europie. Generalnie osoby z rodziny, ogólnie cała rodzina opisywała relacje wewnątrz tam wewnątrz domu Halsmanów jako bardzo dobre. Ile było w tym prawdy, ciężko jest mi stwierdzić, bo też bardzo dużo artykułów na temat tej sprawy jest jednak mocno upolityczniona. Są albo za, albo przeciw ze względu na pochodzenie samego Halsmana i całej rodziny i to widać też w artykułach z tamtych lat, że to było wszystko bardzo mocno upolitycznione i tak naprawdę sprawa nigdy nie została rozwiązana pod kątem dowodowym, poszlakowym, tylko właśnie rozprawiona na takim polu politycznym, co jest bardzo, bardzo nieodpowiedzialne i nieodpowiednie, moim zdaniem. No więc tak. Filip również studiował elektrotechnikę w Dreźnie, jednak zrezygnował z studiowania na rzecz rozwijania swoich zainteresowań i właśnie w tym fotografii. Na czym później bardzo dużo zaczął w ogóle zarabiać, tak? I stał się sławny dzięki temu i dosyć szybko się tak naprawdę rozwinął w tym zawodzie. Ale o tym później. Przejdźmy do głównego wydarzenia dzisiejszego odcinka, czyli 10 września 1928 roku 22-letni Filip razem ze swoim 49-letnim ojcem Maxem schodzili ze szczytu w łańcuchu górskim Zillertal w Tyrolu. Poruszali się w kierunku miejsca Mayrhofen. Jest to prawdopodobnie jakaś taka gmina targowa w Austrii dzisiaj, w dzisiejszych czasach w powiecie Schwaz. Około godziny 14:15 przeszli koło schroniska Dominikus. Minęli tam parę osób, które później zeznały, że pierwszy szedł Max, a później Filip, czyli pierwszy szedł ojciec, a później syn. Ma to później bardzo ważne znaczenie i jest to moim zdaniem jeden z najbardziej takich dowodów, takich poszlak, które wskazują na to, że Filip jednak troszkę zmyślał.
Dalej droga, po której poruszali się obaj mężczyźni, idzie lewym brzegiem rzeki. Była ona opisywana w tamtych czasach jako potężny strumień górski. Cokolwiek to by znaczyło, no mi się wydaje, że po prostu to był bardzo taki rwący strumień i no nie wiem, czy głęboki, czy byłby w stanie jakoś tam porwać jakiegoś człowieka, czy jak. No ale takie informacje znalazłam. Około 20 minut później dwie młode kobiety, które były wcześniej mijane właśnie pod tym schroniskiem przez dwóch, właśnie przez Filipa i jego ojca, natknęły się już na ciało starszego mężczyzny. Był on częściowo zanurzony w nurcie rzeki i na miejscu nie było wtedy Halsmana, Filipa, ponieważ poszedł on podobno po pomoc. Młode dziewczyny przerażone tym, co zobaczyły, zaczęły uciekać z miejsca, gdzie zobaczyły to ciało. W sumie nie dziwię się im, bo jakbym sama zobaczyła coś takiego, to prawdopodobnie bym uciekała, gdzie pieprz rośnie. No i natknęły się wtedy na właśnie Filipa, który wracał z paroma mężczyznami do pomocy. Nie wiem, co oni, w jaki sposób mieli pomóc jemu, co zrobić. Czy pomóc mu wyciągnąć ojca z tego strumienia? Nie wiem. Ale też nie był on całkiem w tej rzece zanurzony, więc czy sam nie dałby rady go wyciągnąć? No, wiele tu jest właśnie takich niedopowiedzeń, takich niewyjaśnionych wątków. Filip powiedział tym mężczyznom, którzy z nim przyszli, że ojciec spadł z urwistego brzegu przy strumieniu, ale miejscowi ludzie opisywali tą drogę jako zupełnie bezpieczną i że nie ma możliwości, aby ktoś spadł z tamtego miejsca, które wskazał Filip. Twierdzili ponadto, że aby stamtąd spaść, musiałby naprawdę nie lada skok zrobić. A podobno ojciec Filipa nie był zbytnio skoczliwy. Nie wiem, czy tak to się powinno wypowiadać. No ale no to tutaj Filip tak twierdził, że spadł. Mówił on również, że szedł przed ojcem i nie pamiętał upadku, tylko sam krzyk Maxa, który już spadł. No ale jak wiemy już z zeznań świadków, szedł on za ojcem, więc czemu tutaj kłamie, że szedł przed nim? Powiedział też, że kiedy szedł po pomoc, ojciec jeszcze żył.
I to jest jedna wersja, bo znalazłam też drugą wersję, którą podobno opowiadał również Filip, tylko to jest już w zagranicznych źródłach, że opowiedział on, że zobaczył spadającego ojca w przepaść i zanim do niego zszedł, zanim znalazł ścieżkę, po której mógł zejść po tym brzegu, to jego ojciec został okradziony i zabity. Przy ciele znaleziono faktycznie pusty portfel, ale ja widziałam to miejsce tego upadku rzekomego i tego miejsca niby zabójstwa tego jego ojca i szczerze, no nie wygląda to tak, jakby tam musiał szukać nie wiadomo jakich ścieżek, aby tam schodzić nie wiadomo jak długo. Tym bardziej, że to jest kawałek taki, można to opisać jako takie delikatnie strome zbocze, ale takie, po którym idzie jeszcze zejść. No i jakby się z niego spadło, to faktycznie można by złamać rękę, czy tam sobie coś zwichnąć, ale czy się zabić? No i nie wiem, czy to też by starczyło na tyle komuś czasu, aby pokonać, aby zabić dorosłego mężczyznę, jednak no też nie jakiegoś bardzo starego i okraść, zabić i okraść, no też przecież Filip chyba nie schodził tam 2 godziny, tylko no nie wiem, maksymalnie do 30 minut mi się wydaje, więc no czy to faktycznie by starczyło komuś? Nie słyszałby żadnych krzyków, szamotaniny, wołania o pomoc, jakieś ślady obuwia by tam zostały przy tym brzegu, jeśli by coś takiego miało tam miejsce. Ślady właśnie przede wszystkim jakiejś próby ratowania życia przez Maxa byłyby też widoczne, a nic takiego tam nie było. Więc to już też poddaje w wątpliwość wersję wydarzeń Filipa. Przede wszystkim te dwie różne wersje, że są podane do informacji na temat tej sprawy, już samo w sobie jest zastanawiające, jak faktycznie było naprawdę. Poza tym głowa ojca Filipa była bardzo mocno zakrwawiona, a przy brzegu rzeki leżała laska i przy niej były plamy krwi wielkości pięści. Ponadto pies jednego z mieszkańców wywęszył około 7 metrów od miejsca upadku ślady krwi na kamieniach. Znaleziono tam również strzępki ciała. Ziemia w tamtym miejscu była bardzo mocno stratowana i tak jakby ktoś próbował coś ukryć. <coughs> Oj, przepraszam.
Więc stwierdzono, że trzeba to sprawdzić, co tam się stało. No i po rozgarnięciu tej ziemi odkryto glinę mocno przesiąkniętą krwią, a niedaleko odkryto kamień z obfitymi śladami krwi i sporą ilością ludzkich włosów. To też jest dosyć zastanawiające, bo co spadł, a głowę osoby sobie tam rozbił na dole przy nurcie rzeki. No dobra, mógłby trafić na jakiś kamień nieszczęśliwie i faktycznie sobie rozbić głowę i mógłby się wykrwawić, ale to czy wtedy tam nie byłoby więcej krwi, a nie u góry? I to kawałek dalej od miejsca upadku rzekomego? No to też jest zastanawiające. Tym bardziej, że na kamieniu były jeszcze dodatkowo nie tylko ślady krwi, ale również włosy. Więc świadczy to o dosyć mocnym ciosie w tył głowy prawdopodobnie. Tak mi się wydaje. W ogóle oskarżenie uznało później to miejsce za miejsce zbrodni. W okolicy też przebywał doktor i kiedy przybył i zaczął oglądać ciało, Filip zażądał zebrania ciała jego ojca z nurtu rzeki. Kiedy mężczyźni tego nie zrobili, nie wykonali polecenia, chłopak podobno się oburzył i miał wtedy zapytać, czy podejrzewają go o zabicie ojca. No ja bym im się nie zdziwiła, szczerze powiedziawszy, ponieważ cała sprawa aż zbyt mocno śmierdzi, <laughs> żeby to był tylko wypadek. Tym bardziej, że miejsce stratowane, ta ziemia, gdzie były te plamy krwi i ten kamień niedaleko, miały bardzo charakterystyczne ślady, pasujące do okucia butów Filipa, ponieważ miał on bardzo charakterystyczne okucie na butach i różniło się ono od obuwia tamtejszych mieszkańców i turystów, więc byłoby bardzo ciężko pomylić ślady po jego obuwiu z śladami innych turystów. Co też no jednak wskazuje bądź co bądź na coś innego niż twierdził sam Filip, tak? Zresztą same ślady krwi już poddają w wątpliwość jego wersję wydarzeń i kamień. Znalazłam również później stronę, gdzie Podobno znaleziono takie informacje, że ojciec był despotyczny i antypatyczny, a z kolei Filip był chimeryczny i skłonny do histerii oraz konfabulacji. Jeśli faktycznie mieli tak skrajne charaktery, to mogliby bardzo być skłóceni z sobą, ponieważ jednak ktoś antypatyczny nie może zrozumieć kogoś takiego bardzo skłonnego do histerii, ponieważ no to są zupełnie dwa inne światy, tak? Bo jak można zrozumieć kogoś przechodzącego jakiś atak paniki, tak? Nie mając tej, będąc właśnie taką osobą, taką antypatyczną. No i też to by wskazywało na jednak złe relacje między Filipem a jego ojcem, a nie na bardzo dobre, tak jak to określa rodzina. No i tak. Przechodzimy do procesu. A były one dwa. Pierwszy odbył się 13 grudnia 1928 roku i z powodu znanych nam poszlak oraz skandalicznego zachowania młodego Halsmana skazano go na 10 lat w izolatce. Matka i siostra chłopa Filipa w próbie uratowania go przed więzieniem stwierdziły, że choruje on na gruźlicę, jednak lekarz więzienny nie potwierdził występowania choroby i został on zamknięty. Jednak legalność procesu została podważona. Tam coś chodziło z obroną. Nie wiem dokładnie jednak o co to chodziło, ponieważ też na ten temat zbytnio nic nie znalazłam. I dzięki temu odbył się drugi proces 19 października w 1929 roku i Filip został uznany za winnego dokonania fizycznych obrażeń, ale nie w zamiarze zabicia ojca. Wyrok wyniósł wtedy 4 lata ciężkiego więzienia i tutaj już widać pierwsze takie próby udobruchania społeczeństwa, ponieważ ludzie tam wtedy bardzo się burzyli, że skazali go na tak duży wyrok, a przecież on jest Żydem i bardzo tam wtedy wyszły takie skrajne poglądy takiej wręcz nadmiernej miłości, uwielbienia do Żydów i tej nienawiści do nich. Bardzo, bardzo było to widoczne przy tym procesie i no moim zdaniem nie wpłynęło to dobrze na to wszystko.
Ponieważ jednak zakłóciło to sprawę w tym aspekcie poszlakowo-dowodowym, a przeszło bardziej na tę politykę. Niestety. I o tym zaraz Wam jeszcze więcej opowiem. A mianowicie było tak, że w wyniku działań organizacji kobiecych i Czerwonego Krzyża zebrano 20 tysięcy podpisów za ułaskawieniem chłopaka. Wstawiła się za nim również dużo studentów i naukowców, takich na przykład jak Einstein i Freud, właśnie ten Freud. I dzięki tym wszystkim działaniom został ułaskawiony w 1930 roku, 1 października, przez prezydenta Austrii Wilhelma Miklasa, jednak pod jednym warunkiem. Musiał on opuścić Austrię, co <laughs> paradoksalnie jednak uratowało mu życie, bo później wiemy, co się stało w 1939 roku i troszkę już wcześniej się zaczynało, bo to był jednak cały ciąg przyczynowo-skutkowy, który wpłynął na powstanie, na wybuch II wojny światowej, a jednak te działania tępienia Żydów już wcześniej miały miejsce w Niemczech, w Austrii w sumie najpierw i w tym całym tam rejonie. No ale wracając do sprawy. Po wszystkim Filip wyjechał do Paryża, gdzie przebywała już jego matka i siostra. Tam przy pomocy Jeana Painlewa, nie wiem, czy dobrze to czytam, poprawcie mnie, bo prawdopodobnie źle. I dzięki jego pomocy właśnie zaczął rozwijać się artystycznie i niedługo później otworzył swoje własne studio fotograficzne. A w sumie dzięki niemu zaczął się rozwijać, ponieważ dał on mu jego pierwszy aparat, z tego co wiem. Czy pomógł mu przy stworzeniu jakiegoś jego pierwszego aparatu? Też znalazłam dwie różne informacje na ten temat. Bardzo dużo właśnie tu jest takich niepełnych informacji, takich troszkę różnie przedstawionych w tej sprawie. Jednak to nie koniec, ponieważ po ułaskawieniu mężczyzny niedługo po tym oskarżył siebie sam o zabicie morducha Maxa Halsmana mężczyzna o nazwisku Schneider. Nikt mu jednak nie uwierzył w to, co mówił. I 18 sierpnia 1931 roku Więc też już kolejny czas tam później po tej całej sprawie. Obrońca Filipa wniósł przeciw Schneiderowi doniesienie karne. Dodatkowo obrońca wniósł o wznowienie sprawy Filipa, ponieważ twierdził on, że akta sprawy Schneidera mają dowody na niewinność Filipa i udział w całej sprawie osób trzecich. Jednak nic więcej na ten temat nie znalazłam. O Schneiderze również nic nie znalazłam, co jest kolejnym minusem w tej całej sprawie, ponieważ gdybyśmy mieli informacje na temat tego Schneidera, bylibyśmy w stanie stwierdzić, czy faktycznie on mógł być tam na tym miejscu i faktycznie zabić tego Maxa, czy to nie jest po prostu jakiś fanatyk wręcz, który z miłości do Żydów się sam oskarżył. No i w sumie zmierzamy do końca sprawy, ponieważ Filip po wybuchu II wojny światowej wyjechał do Marsylii wraz z rodziną, a później przy pomocy Einsteina do USA. Przy pomocy z tego względu, że cała jego rodzina dostała wizy do USA, a on jeden jedyny nie. I Einstein tam mu coś pomagał przy wyrobieniu jej. Z kolei w USA jego kariera nabrała jeszcze większego tempa i jego najsłynniejszym zbiorem prac jest zbiór zdjęć o nazwie Jump. I zmarł on 25 czerwca w 1979 roku w Nowym Jorku. I tutaj jest właśnie ta troszkę ironia losu związana z tym jego zbiorem o nazwie Jump, ponieważ tak jak wcześniej wspomniałam, jego ojciec, tam było określenie, że aby jego ojciec spadł z tego urwiska, musiałby wykonać nie lada skok. A tutaj później po iluś tam latach tworzy zbiór swoich prac o nazwie Jump, czyli skacz. Jest taka pewna ironia losu, że tutaj tak było to wcześniej określone przy zabójstwie jego ojca, a on później sobie tak nazywa zbiór swoich prac. Dodatkowo on twierdził, że człowiek, kiedy skacze, wychodzi, nie skupia się na tej swojej masce takiej i wychodzi to, jakim jest człowiekiem wewnątrz. Wychodzą te wszystkie emocje i tak dalej. Co też może wskazywać na to, że prawdopodobnie może faktycznie gdzieś on zmusił tego swojego <clears throat> ojca, nie wiem, uderzył go, ten się zaczął chwiać, spadać i wtedy zobaczył tą jego jakąś przeszłą twarz i wtedy to jakoś tam może Stąd może te słowa wynikły, że człowiek skacze i wtedy widać jego prawdziwą twarz, czy coś. No nie wiem, to już takie gdybanie, ponieważ tak naprawdę raczej nie dowiemy się, co faktycznie zaszło wtedy przy zejściu z gór, przy strumieniu. Możemy jedynie się domyślać i na podstawie poszlak i tego, co znaleźliśmy, można wywnioskować pewne, może nie fakty, ale jakieś takie prawdopodobne wydarzenia. I ja skłaniam się ku teorii, że to Filip zabił swojego ojca, ponieważ jest zbyt wiele poszlak, dowodów, zeznań, jakkolwiek to nazwać, świadczących o tym, że on kłamie dosyć często. Nie wiadomo dlaczego nigdy nie przyznał się. Sprawa też nigdy nie została poprowadzona jako sprawa do wyjaśnienia, jako jednak sprawa polityczna, ponieważ bardzo widać mocno tam w źródłach takie stanie za murem za Filipem albo takie bycie na 100% przeciwko niemu. Może kłamał, ponieważ się bał, może przez przypadek zabił ojca, może wynikła jakaś kłótnia, może Filip wpadł w jakąś histerię, a jego ojciec zaczął gdzieś tam, nie udzielił mu jakiegoś takiego wsparcia, pomocy, nie czuł tej empatii wobec niego i Filip gdzieś nie wytrzymał i doszło do tragedii i nie chciał może tego, ale jednak stało się, co się stało i próbował siebie później już uratować. Tak naprawdę nigdy się nie dowiemy, ponieważ Filip już nie żyje, nie powie nam tego. Sprawa też jest już dawno zamknięta, raczej nikt tego nie wznowi, chyba że na własną rękę, za własne środki i gdzieś tam będzie próbował się dokopać jakichś dowodów, faktów i tak dalej. Napiszcie, co wy uważacie na temat tej sprawy. Co według was jest najbardziej prawdopodobne w niej. No i do usłyszenia na następnym słuchaniu. Pozdrawiam.